Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, mamy weekend, więc to jest super czas na to, żeby zacząć już dekorować dom na święta. Ja tutaj mam dwa pudła dekoracji świątecznych, więc zaraz Wam wszystko tutaj pokażę. No i mam nadzieję, że będziecie zainteresowani i przejrzymy sobie razem te rzeczy. No a pewnie w kolejnym filmiku zobaczycie, jak właśnie dekoruję nasze mieszkanie na święta. Nie mamy jeszcze choinki i te rzeczy będą w późniejszym czasie, ale już takie dekoracje świąteczne warto wyciągnąć. Dlaczego nie mamy choinki? Ponieważ <laughs> będziemy kupować jak co roku żywą, a chcemy, żeby ona naprawdę bardzo ładnie wyglądała w okresie świątecznym, więc nie chcemy też kupować jej zbyt wcześnie. Dobra, ja Was tutaj zaraz rozstawię. No i zaczynamy świąteczne dekorowanie, a tak naprawdę pokazywanie Wam dekoracji świątecznych. Mam nadzieję, że się zainspirujecie, bo w tym roku widziałam, że bardzo dużo rzeczy w sklepach jest podobnych do tych, które były w zeszłym roku, które mam w pudle, więc mam nadzieję, że jeśli Wam się coś spodoba, to znajdziecie również to teraz w sklepach. Jeśli chodzi o dekoracje świąteczne, które już tutaj u nas stoją, to są takie trzy dziadki do orzechów. Ten środkowy, największy jest z Pepco. Znajdziecie go właśnie w tej kolekcji. On kosztuje dwadzieścia złotych. Ten jest najmniejszy z Dealza i on jest w takim dwupaku za piątkę. I ten duży bodajże też jest z Dealza, też znajdziecie go za pięć złotych, więc taka armia tutaj na wejściu nam stoi. Bardzo ładnie to wygląda. No i tutaj również stoją tegoroczne zdobycze. Te choinki złote również są pakowane w dwupaku, są w różnych odcieniach, są takie też z lampkami LEDowymi, ale mi takie nie do końca przypadły do gustu. I je znajdziecie w Tedim. Ten domek też znajdziecie w Tedim, to jest koszt pięć złotych. Więc takie miałam pierwsze już tegoroczne ozdoby. Nie chciałam ich po prostu chować, bo to było bez sensu, a kupiłam je dwa tygodnie temu. Pudła stoją, więc przejdźmy teraz do pudeł i pokażę Wam właśnie, jakie ozdoby mam w domu. A potem to wszystko w następnym filmie wyciągniemy i udekorujemy. Siadłam już i mam tutaj dwa pudła przed sobą. O, proszę. Nie wiem, czy zobaczycie. Tu jest jedno, drugie jest takie samo. Zaraz Wam będę pokazywać właśnie dekoracje świąteczne, jakie mam. No, a tak jak wspomniałam, w kolejnym filmiku pokażę Wam, jak to wszystko tutaj rozmieściłam. No i zaczynajmy. Zaczynajmy od czegoś, co kupiłam też ostatnio. Wygląda to tak. To są takie kulki z, oblane złotą farbą, takie dość długie. Minusem jest to, że widzę, że to już tu jest całe zsypane. A drugi minus to to, że to strasznie śmierdzi.
Strasznie to śmierdzi. Ale jak się wąchacie, tak wiecie, jeśli to jest w pomieszczeniu, to nie śmierdzi. Kosztowało to siedem pięćdziesiąt i kupiłam to w Auchan. Dobra, otwieram pudło. W ogóle właśnie wróciłam z, Ros-, z Rossmanna i widziałam, że jest bardzo dużo takich samych dekoracji, które mam właśnie tutaj w pudle w tym roku, więc na pewno coś znajdziecie, jeśli Wam to pokażę. No i zacznijmy od czegoś, co jest na pewno, to widzicie, większość rzeczy ma nawet jeszcze metki, bo kupiliśmy to już po świętach, późno, yy, no i <laughs> nie używaliśmy tego. I jest to czapka Mikołaja z takim yy, małym yy, nadrukiem, więc ona jest spoko. No ona pasuje. O, wygląda <laughs> tak. Więc mamy czapkę Mikołaja. Mam również rogi, takie renifera i słuchajcie, do tego na sto procent był jeszcze taki nos i ten nos y, świecił. Y, znajdziecie też bardzo dużo takich zawieszek drewnianych. Ja bardzo lubię takie naturalne dekoracje, z nich mamy większość właśnie na choince. I to są takie serduszka, gwiazdki, śnieżynki drewniane, kolorowe i one też są na bank, bo widziałam je dzisiaj właśnie w Rossmannie. I większość tych rzeczy w Rossmannie jest właśnie z tej e, marki Eloy Christmas. Takie mają te e, metki. Teraz tak, tutaj miałam takie do pakowania, e, takie pióra, włosy, ale kupiłam też i na wyprzedażach też warto kupować e, te zestawy do pakowania prezentów. Mam taki zestaw do pakowania prezentów jeden, ale na pewno mam jeszcze, o, tu mam drugi taki biały i wiecie, one normalnie kosztują dość sporo, bo oni sobie dość dużo za to liczą, a potem na tej wyprzedażach to one lecą po złotówce, po dwa. Więc mam takie kolorowe, czarno, srebr, złoto, srebrno, czerwone. No i takie białe razem z tymi takimi przywieszkami. Mam też takiego, taką figurkę stojącą. Proszę bardzo, ona również jest z Rossmanna. Więc za to wszystko będę układać, ale niektóre rzeczy tutaj na pewno jeszcze zostaną, bo są na choinkę. Jak na przykład takie y, kokardy. Możecie, oj, możecie taką kokardę kupić gotową albo s-, kupić sam ten materiał i zrobić ją samodzielnie. Takie kokardy wieszamy na y, choince, więc też takie na pewno znajdziecie, więc to odstawiam, bo to na razie nie jest mi potrzebne. Y, mam tutaj szyszki, taką szyszkę, więcej tych y, drewnianych ozdóbek.
E, na choinkę właśnie z zeszłego roku kupiłam też takie dwie zawieszki. To są takie drewniane zawieszki. W sumie mogłabym je już otworzyć. Widzicie, to również jest ta marka e Eloy Christmas. To było wtedy tak tanie w Rossmannie, mówię Wam, to był szok. Pewnie w tym roku będzie tak samo, więc ja już, jest, ja już się przygotowuję. O, i ta zawieszka wygląda tak. I mamy dwie sztuki. Fajna jest, bo jest taka naprawdę trzy D, dość e, duża. No i uwaga. Z zawieszek mamy e, jeszcze takie czerwone renifery, trzy sztuki. Widzicie, wszystko to jest nowe, bo to było kupione już po świętach. E, takiego Mikołaja drewnianego. To pewnie wszystko poleci na choinkę. Właśnie takie białe śnieżynki. I to teraz też jest w Rossmannach, więc jeśli Wam się to podoba, to yy, zapraszam do zakupów. Taką bombkę czerwoną, drewnianą, śnieżynkę czerwoną yy, i też takie zawieszki, domki czerwone z białym dachem. I tutaj jest właśnie ten nos do tych yy, uszu, uszów. Mam też taką yy, świeczkę. Ona nie była w ogóle używana, bo ona też była właśnie wtedy kupiona, więc ja sobie ją na pewno wyciągnę teraz i ją zużyję. Dobra. I o, tutaj widzicie? Kolejne zawieszki drewniane. Ja wtedy się obkupiłam i to dość porządnie. Takie mam zawieszki: Mikołaj, bałwan e, i taki reniferek. O, i tutaj mam prezent, e, te laski świąteczne i dzwonki. I to jest dziewięć sztuk, po trzy sztuki e, z każdego rodzaju. Mam też taki napis Christmas. Widzicie, on też ma metkę, on też był wtedy kupiony. I to są naprawdę za jakieś mega grosze. I z napisów, o, z takich podstawek mam jeszcze takie drewniane sanie. Naprawdę w tym roku będzie mega udekorowane mieszkanie. Czekajcie, bo coś tu jeszcze mam. A, wiem. O, to jest tak, tylko to się odkleiło. Deseczka się odkleiła. Dobra, e, jeśli jesteście ciekawi w co, ale to też pewnie zobaczycie, w co ubieramy choinkę, no to mamy takie bombki e, ażurowe, które notabene robimy sami z tak, o, z nitek. Super jest ta dekoracja, mamy takie białe i czerwone. Z takich dekoracji na stół mam jeszcze taki bardzo ładny yy, wieniec. Można go powiesić, ja go akurat postawiłam na stole i tutaj w środku będzie, to też zobaczycie, będzie po prostu świeca. Yy, no i to już kupiłam gotowy taki wieniec, kupiłam go na pewno w Auchan i on kosztował coś około dwudziestu złotych. Na pewno nie był drogi, więc bardzo się z tego cieszę, że on jeszcze jest, w ogóle o nim szczerze mówiąc zapomniałam. A z rzeczy, które jeszcze dajemy na choinkę, to oprócz właśnie tych bombek, ta choinka jest taka bardzo naturalna i tych zawieszek, E, mam też takie frywolitki, które robi moja mama. Są przepiękne, wykrochmalone. O. I to jest super designerskie, szczerze mówiąc. I takie unikatowe, bo nikt tego nie ma. Widzicie? Tutaj mam taką choinkę. Tutaj mam taką śnieżynkę. O, i tutaj mam taką bombeczkę. Tak, i to wszystko zrobiła moja mama. Więc mam super dekorację na y, choinkę. Słuchajcie, ozdób ciąg dalszy. Mam tutaj jeszcze więcej tych y, drewnianych zawieszek. Oczywiście nie może zabraknąć lampek. Ja te lampki... O, te są kolorowe. To te miałam w takim wazonie wysokim z kolorowymi bombkami. Oczywiście jeszcze więcej zawieszek. I jeszcze trochę zawieszek. Tutaj mam akurat dwanaście sztuk i to są takie okrągłe. Też są teraz w Rossmannie, więc naprawdę jeśli Wam się coś podoba, to koniecznie wpadajcie. Tutaj mam takie biało-czerwone serca. Sztuk chyba pięć, cztery. Tutaj też mam światełka. Tylko chyba mi bateria padła, więc też trzeba będzie wymienić. I co? Mam też tak... Yy, o! Jeśli Wam mówiłam o tej yy, wstążce, no to to jest pakowane tak. No i po prostu z tego sobie yy, robimy kokardy. I wiecie co? Mam tutaj też yy, takie małe bombki. O! Ja je tak je potem dekoruję, jeśli mam jakieś takie półmiski, talerze. Yy, daję właśnie taką kompozycję z bombek i z małych, bezzapachowych świec. Więc yy, to jest jakby pierwszy, yy, pierwsze pudło. I słuchajcie, mam jeszcze tu coś takiego, takie dwa Mikołaje. To jest yy, docelowo, to może być pieprzniczka i solniczka, ale to stoi jako dekoracja. W drugim pudle jest zdecydowanie mniej rzeczy. Mam tutaj takie dwie paczki czerwonych bombek. Więcej mam jeszcze u rodziców w domu, bo po prostu tutaj się już to nie mieści, ja też tutaj nie chcę zagracać. I jeśli chodzi o bombki, to mam jeszcze dwa takie sety. No i to wszystko z moich dekoracji świątecznych, tak coś czuję. Oczywiście jeszcze pojawią się gwiazdy betlejemskie i, i, no i, i mam jeszcze tam chyba jakieś lampeczki, więc wszystko udekoruję i w następnym filmie, do którego Was zapraszam, pokażę Wam właśnie efekt końcowy, czyli pokażę Wam, gdzie te wszystkie <laughs> rzeczy znalazły swoje miejsce, więc mam nadzieję, że jesteście zainteresowani i ciekawi efektów. Oczywiście te wszystkie zawieszki powędrują na choinkę, którą pewnie będziemy ubierać w przyszłym tygodniu, więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy też macie któreś te ozdoby z Rossmanna, czy też udało Wam się załapać na wyprzedaż. No i e, jak tam idą Wasze przygotowania do świąt. Dzięki jeszcze raz. Pa, pa!